Pan Jezus powiedział: ja jestem droga, prawda i życie. I dodał: nikt nie przychodzi do Ojca, czyli do Boga, inaczej jak przeze mnie. To niesamowicie ważne stwierdzenie i powiem wam, ono tak kolokwialnie mówiąc jest zero-jedynkowe. Jeżeli nie idziesz za Jezusem, bo na przykład w Ewangelii Jana 3,36 Pan Jezus powiedział, jeśli ktoś nie słucha mojego słowa, to idzie na potępienie. A ten, kto słucha moje słowo, ten będzie miał życie. Łącząc te dwa fragmenty i jeszcze do tego dodam jeden z 1 Jana 3,23, gdzie Jezus powiedział, że właściwie, przepraszam, Jan powiedział, że naszym Bożym przykazaniem jest wierzyć w naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Te trzy fragmenty mówią nam o tym, że zbawienie jest w Jezusie Chrystusie, pośrednictwo do Boga jest w Jezusie Chrystusie, pełnia życia duchowego jest w Jezusie Chrystusie, jedyna, podkreślam, jedyna droga prowadząca do Boga jest przez Jezusa Chrystusa. No i można dodać jeszcze jedną rzecz. W Jezusie Chrystusie, tylko w Jezusie Chrystusie poznajemy prawdę. I teraz możemy zacząć dyskusję, której ja nie będę kontynuował. Ja wam tylko powiem, jak ja zareaguję, jeżeli ktoś zacznie dyskutować. A ja uważam to, a inny powie, a ja uważam tamto. Moi drodzy, uważajcie, co chcecie. Nikt nie ma prawa wam wykradać waszych przekonań. Macie, jakie macie. Uważacie, co uważacie. Ale Biblia mówi, że nikt nie przychodzi do Boga jak tylko przez Jezusa Chrystusa. I to jest koniec dyskusji. Jeżeli próbujesz dyskutować ze Słowem Bożym, uważaj, bo to oznacza, że jesteś w buncie przeciwko Bogu, a to oznacza, że nie ma w tobie życia, idziesz na śmierć. Skąd ja to wiem, ktoś powie? Z Biblii, która tutaj przede mną leży otwarta. Z Biblii to wiem. Ale kto wie, kto ją napisał? No tak. To się zaczyna odwieczna dyskusja. Jeżeli ktoś naprawdę chce dowiedzieć się, czy Biblia jest wiarygodna, to nawet w internecie znajdzie odpowiednie informacje.
Nawet jeżeli ktoś te informacje znajdzie i nawet jeżeli te informacje będą go przekonywały, to pamiętajcie, że jednego przekonają, drugiego nie przekonają. To nie ma żadnego znaczenia. Albo wierzysz, że Bóg mówi w swoim słowie do ciebie również i wierzysz, że to jest Jego słowo, albo nie wierzysz. Jak wierzysz, masz życie. Nie wierzysz, nie masz życia. Idziesz na śmierć. To nie jest sprawa naszej dyskusji. To jest sprawa naszej wiary. Wszystko, co nas otacza, to jest sprawa wiary. Wszystko. Nie, bo ja jestem nowoczesny i ja wierzę na przykład w ewolucję. No, ewolucja jest tak nowoczesna, że sami ewolucjoniści się z niej śmieją. Więc dajmy sobie spokój. Jeżeli wierzysz w to, że coś wybuchło, co nie istniało, i z tego, co nie istniało, powstało wszystko, co istnieje, człowieku, no trochę rozumu. Wystarczy tyle. No ale w takim razie musisz mi pokazać Boga, bo Bóg jest, skoro twierdzisz, że Bóg jest taki ważny, ja bym chciał go zobaczyć. Tak? Pan Jezus opowiedział taką historię, w której niejaki bogacz zachęcał niejakiego Łazarza, żeby ten kogoś posłał do jego braci, którzy żyją, i żeby ci ludzie dowiedzieli się od umarłych, jak tu jest. A wiecie, co ten człowiek powiedział? Nie. Skoro nie słuchają Słowa Bożego, to umarłych też nie posłuchają. Gdyby tak było, że uwierzylibyście tym, którzy widzieli piekło i niebo, pełno książek jest dzisiaj. Byłem w piekle, byłem w niebie, w czyśćcu niektórzy byli. Czemu nie wierzycie? Bo to nie jest w ogóle przedmiot do dyskusji. Albo wierzysz, albo nie. Wiara nie jest rzeczą wszystkich. Wiecie o tym? Tak mówi Biblia. Wiara nie jest rzeczą wszystkich. Czyli kto wierzy? No ten, kto wierzy. Jak nie wierzysz, to nie wierzysz. Jak wierzysz, to wierzysz. Czy Biblia w takim razie jest jakąś średniowieczną księgą dla głupich ludzi? No muszę powiedzieć, że Biblia podaje informacje, do których naukowcy dopiero dochodzą. Dopiero dochodzą. Więc jeżeli ktoś tu żyje w jakimś ciemnym średniowieczu, akurat z tym ciemnym średniowieczem to uważajcie, bo to jest bardzo zły przykład, bo średniowiecze nie było ani ciemne, ani głupie.
To jeżeli tak wierzysz, że to ciemne średniowiecze to jest Biblia, no to dzisiejsza nauka to jest era kamienia łupanego, która nie istniała, no ale jeśli już mamy jakieś porównanie mieć. Reasumując, moi drodzy, wierzysz Jezusowi Chrystusowi? Jesteś zbawiony. Nie wierzysz? Idziesz na potępienie. I tyle. Nic więcej nie trzeba. Nie trzeba mieć głowy wielkiego naukowca. Albo wierzysz, albo nie wierzysz. To wszystko.
Kiedy już zdołam wypełnić wszystko, co mi powierzyłeś, każde zadanie, modlę się tak, mój Jezu, nie pozostaw mnie tu, gdzie jestem, ani jednej chwili dłużej. Dopóki jednak chcesz mnie na tym świecie, czyń moje życie Twoim uśmiechem dla innych. Dopóki jednak chcesz mnie na tym świecie, czyń moje życie Twoim uśmiechem dla innych.
Kiedy już zdołam wypełnić wszystko, co mi powierzyłeś, każde zadanie. Modlę się tak, mój Jezu, nie pozostaw mnie tu, gdzie jestem, ani jednej chwili dłużej.
Dopóki jednak chcesz mnie na tym świecie, czyń moje życie Twoim uśmiechem Dla innych. Dopóki jednak chcesz mnie na tym świecie, czyń moje życie Twoim uśmiechem. Dla innych.
Droga uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.